Z roku na rok pompy ciepła zyskują coraz więcej zadowolonych użytkowników, zwłaszcza wśród osób budujących swoje domy i poszukujących ekologicznych rozwiązań. Pompy ciepła wybierają także ci, którzy zawiedli się na innych systemach grzewczych. Posłuchajmy pana Krzysztofa, mieszkającego niedaleko Radomia.
Początkowy system grzania to był piec na ekogroszek. Nigdy nie można było tego domu zostawić, jechać na narty, wypocząć. No po prostu to nie dawało się z tym żyć. Później zdecydowałem się na zainstalowanie pompy ciepła, która pracuje do tej pory, to już w tej chwili szósty rok.
Dom o powierzchni 180 m2 ogrzewa pompa o mocy 14 kW. Za sezon grzewczy pan Krzysztof płaci około 3000 zł. To o wiele mniej niż płacił za ogrzewanie ekogroszkiem, ale najbardziej chwali sobie bezobsługowość systemu.
Spokój, myśl taka, że nawet jak mnie nie ma w domu, to jest temperatura ta sama. Mniej problemów dosypywania opału, wyciągania powiedzmy popiołu.
Podstawową zaletą pompy ciepła jest to, że są to urządzenia bezobsługowe, czyli raz zaprogramowane, raz uruchomione, pracują w sposób nieprzerwany, bez naszego udziału, co jest dużą zaletą w stosunku do konwencjonalnych źródeł ciepła, gdzie w jakiś sposób musimy się włączyć w to, żeby paliwo dostarczać do źródła ciepła. Tutaj, jeżeli zapewnimy nieprzerwaną dostawę energii elektrycznej, pompa będzie pracowała samodzielnie przez ciągły czas.
Pompa ciepła jest wygodnym rozwiązaniem w przypadku użytkowników nowo budowanych domów. Ale ten system sprawdza się też w przypadku domów już zamieszkałych.
Zainstalowanie pompy ciepła nie wymagało żadnych przeróbek instalacji. Było po prostu wcięta w obecny system, także jeszcze w alternatywie jeszcze pozostał stary piec, którego de facto nie używam już 5 lat.
Przyjrzyjmy się więc działaniu pompy ciepła typu split.
Tutaj mamy przedstawioną pompę typu split, czyli agregat jednostka zewnętrzna połączona z jednostką wewnętrzną, która przypomina konwencjonalny wiszący kocioł.
Czyli to jest na zewnątrz, a ta jednostka gdzieś wewnątrz, w kotłowni czy w garażu.
Tak, ta jednostka. Możemy nawet zabudować to urządzenie w szafce kuchennej, bo wymiary na to pozwalają.
No dobrze, jeśli chodzi o sterowanie, rozumiem, że musi być gdzieś to centrum dowodzenia, tak?
Wszystko zależy od naszych preferencji. Możemy to maksymalnie uprościć do tradycyjnych rozwiązań tego typu. Taki sterownik można też przenieść do salonu i będzie też wtedy sprawował funkcję regulatora termostatu. Będzie mierzył temperaturę i w nawiązaniu do pomiaru regulował pracę urządzenia.
Możemy również korzystać z nieco nowszych rozwiązań, bardziej zaawansowanych technologicznie i wychodzących naprzeciw temu, czego rynek oczekuje. Są to moduły Wi-Fi. Pozwalają sterować pracą pomp ciepła, a także urządzeń klimatyzacyjnych za pomocą dedykowanych aplikacji, co umożliwia pracę lokalnie, ale także zdalnie spoza domu i kontrolę pracy urządzenia. W linię freonową włączona jest także jednostka wewnętrzna typu kanałowego, która wygląda jak standardowy klimatyzator kanałowy. I tym klimatyzatorem w połączeniu z agregatem, który kupiliśmy do naszej pompy ciepła, możemy ogrzewać powietrze w domu bądź je chłodzić w okresie lata. Za pomocą pompy ciepła możemy także chłodzić dom w okresie lata. Właściwie zaprojektowana pompa ciepła pracuje ekonomicznie w nawiązaniu do potrzeb budynku. Nie należy się obawiać doboru pomp ciepła z grzałkami elektrycznymi, które mogą czasowo wspomagać pracę pompy ciepła, kiedy temperatury na zewnątrz są najniższe. Bo summa summarum ten układ da nam odpowiednią moc grzewczą i spełni wymogi energetyczne budynku.